Już na wstępie widzę, jakieś nas czekają ładne piaseczki. Wczoraj obyło się bez żadnych przygód. Nie było żadnych gleb. Także moment, moment, teraz, teraz tu. Dobra. O. Jadą koledzy. Siema. Cześć. Z daleka jedziecie?
Koszalina!
<laughs> To ładnie. I dokąd dzisiaj? Którędy?
Właściwie to chcemy dziś tak może za Poznań kawałek dojechać, wiesz?
O, ładnie, ładnie. Jakieś przygody po drodze?
Jeszcze raz?
Jakieś przygody po drodze?
Nie.
Bo jedziecie tam z okolic Radomia, tak? Tą, ty, tym tetem siódemką.
Tak, tak, no.
Okej.
Siódemką teraz jedziemy, bo przyjechaliśmy tak. Dwójką, jedynką, siódemką, o tak.
Okej. Fajnie.